Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym to podzielę się z Wami moimi planami zakupowymi na sezon wiosna-lato 2024. Pomyślałam, że opowiem Wam o mojej liście zakupowej, o tym, co planuję kupić w najbliższych miesiącach, czego szukam, na co będę zwracała uwagę. Dzięki temu Wy też będziecie wiedzieć, co będzie się pojawiało na kanale, jakie ubrania, na jakie ubrania poluję i właśnie co będę zamierzała zamawiać i co będziecie mogli zobaczyć po prostu na tym kanale. Więc myślę, że to jest dosyć ciekawe również dla Was. Koniecznie też podzielcie się swoimi planami zakupowymi. Wiem, że kilka z Was już to zrobiło w komentarzach i bardzo fajnie, uwielbiam czytać te Wasze komentarze z listą, co kupiłyście, co jest Waszym ulubieńcem, na co będziecie w najbliższym czasie polować. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam te komentarze, więc proszę o więcej, piszcie, podzielcie się swoimi planami, co macie w planie kupić dla siebie na wiosnę, co nowego dokładacie do swojej szafy. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Przypominam, że kanał również można wesprzeć, żeby pojawiało się więcej filmów, żeby pojawiało się fajnych treści. Więcej. A my zaczynamy. Rozpoczynamy od najważniejszej rzeczy. Od rzeczy, która musi zostać kupiona. Już Wam o tym wspominałam jakieś kilka miesięcy temu, kiedy to się dowiedziałam o konkretnym terminie wesela mojej siostry. No i będzie to sukienka na wesele. Będzie to sukienka na wesele, już się rozglądam, już patrzę i myślę, że w przeciągu kilku tygodni pojawią się pierwsze filmy z mierzeniem tychże sukienek. Moja siostra weselicho będzie miała w czerwcu, więc nie chciałabym zostawić sobie tego na ostatnią chwilę. Chciałabym mieć w szafie już tą kiecę, nie zastanawiać się i nie świrować, nie szaleć przed samym terminem. Chciałam, żeby to było przemyślane, więc nad czym rozmyślam? Rozmyślam nad sukienką maxi, rozmyślam nad czymś takim może tiulowym, rozmyślam nad brokatem, nad cekinami. Kolory, które do mnie przemawiają w tym momencie, to zdecydowanie jest róż, fuksja, wszystkie ogólnie odcienie różu. Może pójdziemy w kolor czerwony. Bardzo mi się też podobają takie sukienki z rozpierdakiem. Suknie do ziemi z rozpierdakiem, bardzo mi się to podoba. Jest takie troszeczkę sexy, zwiewniejsza jest ta sukienka, taka luźniejsza. No myślałam o asymetrii bardzo, bardzo mocno, ale nie wiem, czy będę się w tym czuła dobrze, nie wiem, czy po prostu na weselu, kiedy no, ja lubię tańczyć jednak, no to nie wiem, czy ta sukienka z asymetryczną górą będzie się jakkolwiek układała na moim biuście. Nie chciałabym się cały czas poprawiać.
No wiecie, albo na jedno ramię ta kiecka, albo z jednym długim rękawem. No bardzo mi się właśnie takie asymetryczne sukienki podobały. Zobaczymy, co będzie. Nie powiem, bo już kilka rzeczy zamówiłam. Mam nadzieję, że dotrą do mnie szybko, więc zapowiadam. Do tejże sukienki będą mi potrzebne buty. Buty, sandałki. Już to było w zeszłym roku czy 2 lata temu, no po prostu styrałam moje sandałki z Jorsa do cna. Tak naprawdę one się już nie nadają do chodzenia takiego na uroczystości. Raczej gdzieś tak można powiedzieć na co dzień, raczej gdzieś tak mogę je jeszcze ubrać na jakiś niedzielny obiad z rodzinką. I to jest wszystko, więc pomyślałam, że muszę mieć sandałki. Sandałki na szeroką stopę. Na szeroką stopę, na wysoką w podbiciu, ogólnie na szeroką w kostce. No to będzie wyzwanie, to zdecydowanie będzie wyzwanie. Mam na oku kilka sklepów, mam na oku kilka par. No chciałam, żeby to były sandałki, chciałam, żeby były na obcasie, na klockowatym obcasie jednak, żebym troszeczkę była wyższa. Myślę o kolorze beżowym, myślę o złotym, ewentualnie srebrnym, w zależności od tego, na jaką tą kieckę się zdecyduję. Ostatecznie, jeżeli nie znajdę nic tutaj pod ręką w sklepach, nawet nie zamierzam odwiedzać sklepów stacjonarnych, tyle Wam powiem. Jeżeli nic nie znajdę w sklepach tutaj wysyłkowo, to pewnie ostateczną ostatecznością będzie kupienie dokładnie tych samych sandałków z Jorsa, ściągnięcie ich z UK czy z Nexta, ze sklepu Next, bo w Nexcie też są ciuchy właśnie z Jorsa, więc to będzie ostateczna ostateczność, którą wykonam, więc już zaczynam poszukiwania, już zaczynam rozglądanie się za tymi sandałkami i no jeżeli do kwietnia tego nie ogarnę, to no, zamawiam i kupuję w Jorsie, w oryginalnym i tyle. Nie chcę tego bardzo robić, bo wiem, że każde zamówienie ze sklepu UK wiąże się z dodatkowymi opłatami typu cło, jakieś tam podatki, pierdolatki. Nie chciałabym tego robić, dodatkowo jest problem zapewne ze zwrotem, ale cóż, jak będzie trzeba, to będzie trzeba. Kolejne rzeczy również butowe, o których myślę, to są sneakersy białe na grubej podeszwie, czyli tak zwane platformy. Miałam takie i niestety załatwiłam je czerwoną kredą. Kupiliśmy takie czerwone kredy do zaznaczania ścian na strychu podczas naszego remontu.
I po prostu gdzieś tam przejechałam, gdzieś tam zapaćkałam te moje białe buty na grubej podeszwie i one są już nie do uratowania. One są już nie do domycia, więc to już były troszeczkę wytyrane, umówmy się. Więc pomyślałam, że fajnie byłoby mieć nowe, świeże, białe sneakersy na platformie, na płaskiej platformie, żeby mnie troszeczkę podwyższyły. Patrzę na nie troszeczkę pod kątem garnituru, mojego garnituru fuksjowego, bo chciałabym tak stylizować ten garnitur właśnie do sneakersów, właśnie do sportowych butów i myślę, że takie buty będą tutaj akurat pasowały. Kolejna rzecz, którą będę miała do kupienia, to na pewno są piżamy. Jak co roku przed wyjazdem na wakacje kupuję zawsze dwie piżamki. Piżamki albo jakieś shorty. No zestaw piżamowy u mnie wygląda tak, że jest to koszulka t-shirt z jakimś śmiesznym tam nadrukiem i do tego właśnie jakieś shorciki. Dwa takie komplety zawsze kupuję. Myślę, że raz do roku warto odświeżyć te nasze piżamy stare, wylniałe, wyrzucić, a nowe wdrożyć do używania. Kolejna rzecz, jeżeli już mówimy o garniturze, to będę potrzebowała taką elegancką bluzkę pod marynarkę. Pod marynarkę właśnie pod garnitur <laughs> tak zwany. Ale ogólnie pod marynarkę. No bo tak, można oczywiście t-shirt, można oczywiście jakąś tam bluzeczkę, koszulę. I właśnie nie chciałabym, żeby to była koszula. Chciałabym, żeby to była bluzka taka bardzo kobieca, żeby była taka przyjemna, może troszeczkę wiskozy, może troszeczkę takiego ala jedwabiu. No, myślę o tym właśnie, żeby była to taka fajna bluzeczka kobieca, ale nie koszulowa. Jeśli mowa o koszulach, tak widzę, gładko przechodzimy z jednego tematu w drugi, uwielbiam to. Jeśli chodzi o koszulę, to chciałabym dokupić sobie więcej koszul muślinowych. Dotarły do mnie pod koniec sezonu 2023, pod koniec lata 2023 i nie zdążyłam się nimi nacieszyć. Ubrałam je może raz do jednej stylizacji i to było tyle, bo to potem było już zimno, potem już ten muślin tak nie jest potrzebny w tych stylizacjach. Ja lubię te koszule muślinowe wtedy, jak jest gorąco. One oddychają. Ten materiał jest przyjemniutki, mięciusieńki. To jest materiał właśnie taki ala pieluchowy, taki jak takie pieluchy dla dzieciaków. No super przyjemne są te koszule i chciałabym mieć ich więcej w różnych kolorach. I o dziwo, te koszule muślinowe zamawiałam na Sheinie i one były 100% bawełna, więc polecam Wam serdecznie i na pewno one się u mnie pojawią, na pewno będę sprawdzała, na pewno będę mierzyła. Jeśli mowa <laughs> o koszulach muślinowych, to chciałabym znaleźć takie zestawiki właśnie koszula plus shorty. W zeszłym roku właśnie byliśmy w Czarnogórze i jedna z dziewczyn, która z nami była, miała cudowne te zestawy. Wyglądała w nich obłędnie. To były właśnie takie shorty, Właśnie typu z materiału typu muślin, albo z materiału bawełnianego jakiegoś, albo z lnu po prostu. Miała shorty na gumce i do tego właśnie koszulę w tym samym kolorze, taki super komplecik. Naprawdę wyglądała pięknie, wyglądała elegancko, na pewno było jej zwiewnie. No wyglądało to fajnie, fajnie, nie było to bardzo przesadzone. Pod spodem miała właśnie jakiś topik albo t-shirt. Te koszule były albo z krótkim rękawkiem, albo z długim rękawem, ona je podwijała. Też jeżeli jesteśmy tutaj spieczeni na ramionach, to jest świetny, świetny pomysł, więc bardzo bym chciała coś takiego znaleźć. No nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało na mojej sylwetce plus size, szczególnie takie shorty, szerokie szarawary. Ale no zobaczymy, zobaczymy, chciałabym przymierzyć, chciałabym zobaczyć. Chodzi za mną kolor khaki, być może czarny. No to się zobaczy, to się zobaczy, na to chciałabym zwrócić uwagę. Kolejne rzeczy takie wymiankowe, które co roku kupuję, to są nowe t-shirty i w tym roku też chciałabym sobie dokupić troszeczkę nowych t-shirtów, ale chciałabym zaszaleć trochę z designem. Nie wiem, czy to się uda. Jeżeli nie, no to kupię po prostu te moje ulubione dłuższe t-shirty z Bonprixa. One są bez napisów, bez niczego, bawełniane, rozciągliwe, fajny, okrągły, duży dekolt. Więc t-shirt na pewno może właśnie chciałabym właśnie zwrócić uwagę na jakiś design, na to, że oczywiście one muszą być dłuższe dla mnie. Ale miałam takie fajne designerskie z sklepu, teraz już wam nie powiem, już zapomniałam, jak się nazywał ten sklep. No w każdym razie miałam taki pomarańczowy i on fajnie wygląda, bo on na dole zrobi się z niego taki klosik, więc albo coś designerskiego, albo ewentualnie z jakimś napisem, z jakimś tutaj wzorem. Więc takich t-shirtów będę szukać. Na pewno chciałabym odkupić sobie klapki a la Birkenstock. Nie będę kupowała oryginalnych Birkenstocków, bo na to mi szkoda trochę kasy, ale coś w stylu i opowiadałam wam, o tak sobie zerknę teraz, bo tam mam pudełko Go Soft. To jest marka Go Soft. W tymże pudełku trzymam moje hybrydy, także spokojnie. Te klapki czerwone, które miałam do tej pory, właśnie są marki Go Soft. Kupiłam je na CCC. Mam to w głowie, więc coś podobnego, może w innym kolorze, może czarne, może beżowe, może jakieś błyszczące. Na pewno sobie odkupię. Trochę je styrałam, te moje czerwone klapki, ale bardzo często w nich chodziłam. One są super na szeroką stopę. W nich się bardzo, bardzo przyjemnie i bardzo wygodnie chodzi, szczególnie na wakacjach, gdzie są kamienie, szczególnie właśnie na takich kamienistych, krzywych powierzchniach. Jest gruba, Twarda podeszwa, która się nie odkształca jak w normalnej japonce, więc w nich naprawdę dużo chodziłam, plus dobrze się w nich jeździ samochodem. No i jeśli mowa o japonkach, japonki też planuję sobie odkupić. Te moje ulubione są z Bonprixa. W tym roku planuję, może znajdę coś innego, jakieś japany, jakieś klapeczki japonki, może w jakimś innym sklepie, może w jakimś innym stylu. Jeżeli nie, to też wracam do Bonprixa. Właśnie o to chodzi. Tam mam znalezione, tam wiem, że one są i one będą w różnych kolorach. Jak zwykle co roku się pojawiają, więc to nie mam się nad czym zastanawiać, ale poszukam czegoś nowego, popatrzę za czymś nowym. Chciałabym właśnie coś takiego może z brokatem, coś takiego błyszczącego, coś na platformie. To się zobaczy. Ale wiem, że nie jest to łatwe, bo nie dość, że mam wysoką nogę w podbiciu, to latem te moje nóżki puchną sobie, więc one potrzebują też mieć więcej miejsca. Nie może mnie nic uwierać absolutnie między palcami ani nigdzie, więc no jest to wymagające. Kolejne rzeczy do dokupienia na pewno to będą leginsy. Leginsy o długości 3/4 i kolarki. Leginsy o długości 3/4 uważam, że są najbardziej uniwersalne, jeśli chodzi o lato, jeśli chodzi o wyjazdy. Ponieważ no, w trakcie, ja bardzo lubię leginsy ubierać do samochodu. Jak my jedziemy samochodem, nic nas nie uwiera, wszystko jest mięciutkie, wszystko jest rozciągliwe. Tylko że no długie leginsy, później robi się coraz cieplej, wyjeżdżamy tam w czerwcu, będziemy wyjeżdżać pod koniec czerwca, będzie gorąco, ja długich leginsów nie ubiorę, <laughs> no nie ubiorę, ale 3/4 już tak, gdzieś tam jest przewiew, sportowe buty do tego, nie są to kolarki krótkie, których bym zmarzła w nocy, powiedzmy o tej trzeciej w nocy, to jest jeszcze trochę zimno, więc leginsy 3/4 być może uda mi się coś takiego znaleźć do tego tunika i po prostu outfit wyjazdowy gotowy. No i kolarki, które się sprawdziły genialnie na każdą okazję, do tuniki, do jakiegoś wyjścia, do czegoś po prostu pod spód, do sukienki choćby nawet. Ja w nich prześmigałam całe lato, więc pasuje coś nowego, pasuje coś bardziej obcisłego, no bo te leginsy, kolarki, one się rozciągają, z nich się robią trochę wory, więc żeby wszystko fajnie zassało, musi być nowe, musi być dobra gumka. Więc te dwie rzeczy na pewno planuję dokupić. Do tego jeszcze shorty dresowe. Bardzo mi się spodobały te shorty, które zamawiałam w zeszłym roku właśnie z Bonprixa, tylko one były takie bardzo krótkie, ultra krótkie, powiedziałabym nawet, zastanawiałam się nad nimi, czy ich nie wykorzystać w formie shortów do spania, bo one są naprawdę ultra krótkie, jak je tam wyżej podciągnięcie, to dupa na wierzchu, nie?
Więc jakieś shorty, takie przed kolano, takie dresowe do chodzenia na co dzień, ale żeby nie było wstydu wyjść w nich do ludzi. Kolejna rzecz to polar. Polar rozsuwany. Coś w typie soft shella, coś w typie bluzy, może kurtki, coś takiego, co zabieram ze sobą gdzieś na jakąś wycieczkę, gdzieś na jakieś wyjście. Nie chcę brać swetra, nie chcę brać bluzy, którą zakładam przez głowę. Chciałabym zabrać polar, który zwinę, wrzucę do plecaka i tyle. I nie przejmuję się. I z nim się nic nie stanie, on się nie umnie, nie zemnie, a będzie mi w nim ciepło, jest lekki i bardzo przyjemny. Więc ja jestem w ogóle, nie wiem, czy wam już to mówiłam, chyba mówiłam, ja się po prostu wychowałam z polarami. Ja się wychowałam na polarach. Za moich czasów nie było polarów i one weszły. Weszły chyba jak miałam, nie wiem, 7 albo 8 lat. Wtedy weszły, jak ja ostro jeździłam wtedy na nartach, jeździłam do mojej cioci do Bukowiny i ja miałam wszystko z polaru. Ja miałam wszystko z polaru, słuchajcie, oprócz spodni może. Wszystko z polaru, wszystkie po prostu bluzy, z jakieś właśnie takie ala sweterki, jakieś takie narzutki, wszystko miałam z polaru. To jest nie do zajeżdżenia materiał, więc absolutnie chcę polarową bluzę zasuwaną, taka może być bardziej trekkingowa, właśnie w formie softshella. Na to poluję. Kolejna rzecz, na którą poluję, chociaż to jest takie może być, a nie musi, bo ja tutaj nie będę szła w półśrodki, musi to być ekstra rzecz, w której się zakocham, w której po prostu będę chodzić. To będzie czarna ramoneska. Jedna z Was mi pisała właśnie w komentarzu, że ona jest na kupnie i chętnie by zobaczyła u mnie taką ramoneskę. Ja sobie tak pomyślałam, kurde, ja nie mam czarnej ramoneski, nie mam, mam zieloną, mam taką beżową, taką kamelową i przechodzi to do czego? Chciałabym ubrać taką czarną, klasyczną, skórzaną, ala skórzaną ramoneskę i nie mam. No i nie mam i choćbym chciała wam pokazać stylizację, choćbym chciała się ubrać tak właśnie klasycznie rockowo, no nie mogę. No nie mogę, bo nie mam, bo zawsze świruję, bo zawsze kupuję każdy inny kolor oprócz czarnego. Tak samo jest z kurtkami. Mam każdy kolor kurtki, a nie mam kurtki w kolorze czarnym. Tak się wyrobiłam na tą zimę, więc tutaj bym chciała coś znaleźć. Wiem, że fajne ramoneski były swego czasu w C&A i być może tam zarzucę wędkę. <laughs> Być może tam zarzucę wędkę, tam zobaczymy, czy coś mają fajnego, więc na pewno będziemy polować na kurtkę ramoneskę. Chociaż już nie tak bardzo, Bo im tutaj, im bliżej ku końcowi tej listy, tym te rzeczy są takie, że mogą być, a nie muszą. Wiecie, o co chodzi. I ostatnie dwie rzeczy, o których Wam chciałam powiedzieć, to na pewno będą New Balance'y. Chodzą za mną już od dłuższego czasu, już Wam mówiłam. Mam swoje ulubione 500 z New Balance'a, butki, które są niesamowicie wygodne, które mnie nigdy nie zawiodły. No i one już wyglądają słabo. One już wyglądają słabo, a no uważam, że nie ma lepszych butów, jeśli chodzi o miękkość, o dopasowanie się do stopy, o amortyzację. No dla mnie są bardzo, bardzo dobre, więc no być może się rozejrzę za takimi New Balance'kami. No, ostatnie te moje, które kupowałam bardzo dawno temu już, kupowaliśmy w Factory, w takim outlecie i tam były dobre ceny, muszę przyznać, tam już po prostu nie złapałam się za głowę, więc może tam, jak będziemy gdzieś właśnie przejazdem, zerknę, zainteresuję się, albo może właśnie w TK Maxie nieraz też można znaleźć w fajnych cenach te New Balance'ki, tylko to musi być właśnie 500 model i musi być w takim kolorze, w takiej kolorystyce zgaszonej. Tak jak teraz mam takie granatowe z dodatkami różu, to raczej też bym szła w takie zgaszone kolory, żadne neonowe, żadne takie świecące, dające po oczach. No po prostu to musi być bardzo zgaszone i bardziej takie miejskie do chodzenia niż sportowe. I kolejna, ostatnia rzecz, która gdzieś mi tam świta w głowie, ale tak samo może być, a nie musi. Tak samo z tymi New Balance'ami mogą być, a nie muszą. Bo mam inne buty, mam w czym chodzić, <laughs> mam w czym chodzić ogólnie. No ale no kocham te moje New Balance'ki i trochę już wstyd ich ubrać. No ale wracając do tych sandałków. Sandałki na platformie ogólnie. Ogólnie chciałabym mieć sandałki. Nie lubię sandałków na płaskiej takiej podeszwie super cienkiej. Nie cierpię, nie cierpię. Więc chciałabym znaleźć właśnie jakieś takie sandałki na takiej platformie, żeby były fajne i do shortów, i do sukienek. Sukienki wrócą oczywiście, oczywiście wrócą sukienki na ten kanał jak najbardziej na wiosnę i na lato, ale właśnie no, tak jak mówię, fajnie będzie, jak je znajdę, fajnie będzie, jak będą dobre, ale jak ich nie znajdę i jak nie będą dobre, to też się nic nie stanie. Taki po prostu taka fanaberia na sam koniec. I to wszystko z tego, co widzę tutaj z mojej listy.
Tak jak wspominałam, zobaczymy, jak się zweryfikuje ta lista, zobaczymy, co mi się uda znaleźć, a co nie. Nie jestem napalona bardzo na te wszystkie rzeczy, nic na siłę i to już od dawna u mnie działa to powiedzenie, nic na siłę, tylko to, w czym się zakocham, tylko to, co jest super, tylko to, co będę nosić. I nie idę na żadne półśrodki, nie idę na żadne przeszywanie, doszywanie, zmienianie jakieś takie większe, typu, że muszę oddać do krawcowej. Jeżeli moja mama sobie z tym nie poradzi, to ja pierniczę. To po prostu odsyłam, zostawiam, sprzedaję, idzie to dalej. No jedyną taką must have rzeczą, którą muszę mieć, to na pewno jest ta sukienka na wesele i buty. Więc to na pewno będzie czymś, co tutaj będzie dużo tej tematyki tutaj na kanale w najbliższych miesiącach. Więc czekam na wasze listy zakupowe na wiosnę i na lato. Podzielcie się ze mną w komentarzach koniecznie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym, pamiętajcie o wsparciu, wpadajcie do mnie na vloga, na kanał vlogowy. Jeszcze trochę czasu zostało, ale też na vlogu oczywiście będzie akcja wakacje. Więc jeżeli będę zamawiać, jeżeli będziecie chciały zobaczyć jako pierwsze, co do mnie przychodzi lub co do mnie przychodzi i odsyłam od razu, nie będę tego tutaj pokazywać, no to zapraszam właśnie na kanał vlogowy. No, więc na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!